Dzisiaj koń otwiera cały kalendarz adwentowy ze Schleicha. Zostawcie łapkę w górę dla konia. Jest piesek panda. Ma nowego kumpla konika. A jak ten koń się będzie nazywał?
Witam Was z bliska i oto kalendarz, który będzie dzisiaj otwierany. Weźcie dla tego konia, zostawcie łapkę w górę, napiszcie mu coś miłego, bo on pierwszy raz na kanale i wiecie, no trochę się wstydzi. A tak w ogóle mamy tutaj wersję z zeszłego roku, którą już otwierałam w ubiegłym roku na kanale, więc przyszedł czas na wersję dwa tysiące dwudziesty. Numer jeden otwieramy. Zobaczcie moje nowe paznokcie. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Tak pomalowane trochę świątecznie. I poproszę, żeby wszystkie osoby, które jeżdżą konno, odezwały się w komentarzu. Zobaczymy, czy mam takich widzów, a może macie swojego konia. Pierwsza rzecz jest to figurka. Właśnie taka pani, jest ona weterynarzem, więc czekam w kolejnych okienkach na konie, którymi ona będzie się opiekować. Numer dwa z takim kotem okienko. Zobaczymy, czy tu będzie kot i jeżeli zbieracie figurki, to dajcie znać, czy Schleich jest waszą ulubioną firmą, czy jakaś inna jest lepsza. Może macie obeznanie. W tym okienku był taki kuferek otwierany na różne przyrządy i lekarstwa dla weterynarza. Trójeczka jest zaraz obok. No właśnie, może jest tutaj ktoś, kto chciałby zostać weterynarzem w przyszłości. Zobaczymy. Kurczę, myślałam, że będą jakieś konie, ale jak na razie takie gadżety bardziej. To się chyba nazywa stetoskop, z tego co dobrze pamiętam. No ale wiadomo, takie słuchawki. Ja zawsze mówiłam na to słuchawki, jak byłam mała. <laughs> Numer cztery. No właśnie, pamiętam, że jak byłam mała, to miałam takie słuchawki do zabawy, ale jak widzicie, nie zostałam weterynarzem, ani nawet lekarzem, tylko youtuberem. <laughs> A te kalendarze nagrywam już teraz, żeby wam powiedzieć, czy opłaca się go kupić i póki co, jak za cenę sto pięćdziesiąt złotych, bo właśnie tyle zapłaciłam za ten kalendarz, to takie troszkę badziewko tu się trafia, maleństwo. No ale dobra, nie jesteśmy jeszcze w połowie kalendarza adwentowego, więc dajemy mu szansę i czas na numer pięć. Jakieś jedzonko, sałata. Fajnie wygląda ta sałata, więc wiecie co, w lodówce coś zaraz schowałam za sałatą. <laughs> Piątka to zawsze duże okienko i tutaj, jak widzicie, jest szóstka, co ja mówię, Mikołajki. Tutaj jest podwójne, więc mam nadzieję, że będzie koń i właśnie tak się zdarzyło. Ale to chyba taki młodziutki źrebaczek, co nie? Pokażę wam go z bliska i dajcie znać, co o nim myślicie. Ja się zawsze tymi figurkami zachwycam, bo uważam, że są wykonane naprawdę porządnie. No to zaczynamy, pędzimy do siódemki. Wio! Kto dotrwał do tego momentu filmu, niech pisze wio w komentarzu, tylko nie przyznajcie się, o co chodzi. Niech ludzie będą zaskoczeni, wejdą na film, będą widzieli wio, wio, wio. Tu chyba są jabłuszka. Mi się wydaje, że jabłuszka były w tamtym roku w kalendarzu, ale zawsze lepsze to niż taka malutka buteleczka, która mi się trochę, no niezbyt podoba. Osiem, moja ulubiona. Jaki jest wasz ulubiony numerek? Uuu, duże okienko. Może będzie jakiś zwierzak, bo często są nie tylko konie, tylko jakieś tam zwierzaki, kociaki, króliki, wiecie o co chodzi. I chyba tak będzie, bo widzę tutaj jakieś łapki.
Czarny kot. Tak wygląda, ma nawet naklejeczkę z napisem, jakimś numerkiem. I w ogóle, czy macie koty? Czy lubicie? Bo ja nigdy kotka nie miałam, więc no ciężko mi powiedzieć, czy lubię, czy nie. Ale wiem, że były jakieś takie przesądy, że jak kot przebiegł ci drogę, to przynosi nieszczęście. Mam nadzieję, że ten kocik nam tylko i wyłącznie szczęście tu przyniesie i fajne rzeczy się trafią. Numer dziewięć. Ja kiedyś czytałam o kotach i bardzo mi się z charakteru podobały kotki Devon Rex. Nie wiem, czy znacie. Co my tu mamy? Teraz chyba będziecie mogli mi podpowiedzieć. Na małego chyba nie będę to zakładać. Tutaj mamy na rysunku przedstawione, jak to powinno być i według mnie jest to jakaś uprząż. Możecie mi napisać, jak to się nazywa, bo wiem, że na pewno znajdą się tutaj osoby, które bardzo dobrze się na koniach znają i zawsze mi podpowiadają bardzo ciekawe, mądre rzeczy. Numer dziesięć, coś dużego. Zaraz zobaczymy, co tym razem. Jest to, jak ja to zawsze mówię, ubranko, ale dzięki Wam wiem, że nazywa się to derka. Fajne wykonanie, taki wzór w kratkę też mi się podoba, ale zobaczcie, dla tego konika to zdecydowanie za duże. Wygląda to jak jakaś jego kołderka, no nie? Więc czekamy na dużego konia. Otwieram jedenastkę. Takie malutkie coś, oj, oj, oj. Nic tu w ogóle nie widać. Jak dla mnie to jest troszkę słabe, że są takie, takie bardzo miniaturowe te rzeczy. Ale całe szczęście, mogę Wam to pokazać na moim koniku. Trafił mi się taki bandaż na nogę dla niego. Numer dwanaście, czyli jak widać ten kalendarz adwentowy jest taki tematyczny, a ja zapraszam Was do mojego sklepu. Albo wiecie co, konia poprosimy o reklamę, więc
Koń wezwany do reklamy? Bardzo proszę. Wpadajcie do sklepu swojej ulubionej youtuberki GramPauli. Do każdego zamówienia dostaniecie takie piękne zdjęcie z jej własnoręcznym podpisem. W wielkiej promocji są fajne poszewki na poduszki, woreczki, pudełka z niespodziankami, w których znajdziecie gwarantowanego Donata Pączka. Zaraz go zjem. Pudełka z niespodziankami. Nie zdradzę Wam, jakie tam są rzeczy, ale mogę Wam pokazać jedne piękne cudo, które często się tam znajduje, takie portfeliki z moim kumplem, jednorożcem, koniorożcem i różne inne boksiki, zobaczcie, stylowo wyglądam w tych opaskach, też takie się często znajdują tam. No to co, glambella kropka p l i rób ta zakupy!
brawo, brawo dla tego konia, on może w jakichś telezakupach chyba występować. trzynaście, czy to będzie pechowe, czy szczęśliwe okienko, zaraz się dowiemy. Na pewno powiem Wam, że fajne, że ten kalendarz jest tematyczny. Mogliby nie wsadzać takich miniaturowych rzeczy pojedynczo, tylko na przykład właśnie włożyć dwie buteleczki razem, czy strzykawkę ze słuchawkami, bo tak to trochę mało rzeczy tu tak naprawdę będzie. Tym razem jabłuszka czerwone, wcześniej były zielone. Numer czternaście, okienko z koniem, jakieś legowisko? Nie, to chyba koszyk. Wrzucę tutaj jedzonko i chyba pasuje, co? piętnaście, może jakiś królik nam się tutaj trafi, albo kotek. Coś widzę dużo zwierzaków na obrazku.
Jej! Fajny mały kiciuś, widać jest trochę głodny, bo zamieszkał razem z jedzonkiem tutaj w koszu. Numer szesnaście i napiszcie w komentarzu, jaki chcielibyście, żebym otworzyła kalendarz adwentowy, bo otwieram już na kanale Barbie i LOL Surprise i tutaj jakieś dwie rzeczy. Połączone miseczki, chyba dla kotka, jedna z mlekiem, a druga z miejscem na jakieś żarełko. Numer siedemnaście i co będzie w środku? Łe, coś malutkiego. Co to jest? Chyba jakaś szczota. Wkładam ją do skrzyneczki naszego weterynarza. Kolejna moja ulubiona osiemnasteczka, osiem osiemnaście, to lubię najbardziej. Co tu jest? Czekam oczywiście na dużego konia. Jakieś buteleczki. Na moje oko jest to jakiś krem w tubce, coś takiego. Albo maść. Tak zwana maść końska i dziewiętnastka zdecydowanie większa i tu mi kawałek wystaje tego plastiku, ale jest kolejny zwierzak. Co to za zwierz? Pojawił się wiewiór, wiewióreczka. Mamy już dużego kota i malutkiego kicałeczka, więc niezłe tutaj stado zwierzaków się robi. Numer dwadzieścia. Zobaczymy, co tym razem. Szczotka? Tak jest. Możemy wyszczotkować naszego konika. dwadzieścia jeden. Zobaczcie, trochę już jakby było otworzone, ale nie podglądałam. Co tu się znalazło? Kolejne maleństwo. Kolejny bandaż, taki sam, tylko że błękitny. I wiecie co, obejrzyjcie moje poprzednie filmy z tym Schleichem z poprzedniego roku, bo wydaje mi się, że jakaś lepsza była zawartość. Wiadomo, to są fajne rzeczy do weterynarza, ale mogliby na przykład te bandaże wrzucić dwa w jednym okienku. Numer dwadzieścia dwa. Wiecie, te kalendarze tanie nie są, a dosyć malutkie rzeczy tu wrzucają. Napiszcie koniecznie, co o tym myślicie. Jest tutaj królik, na którego w sumie trochę czekałam, bo go widziałam na obrazku. Dajcie znać, czy macie królika w domu. Ja nigdy nie miałam, ale miałam koleżankę, która właśnie miała króliczka. Numer dwadzieścia trzy. Jakbym miała królika, zdecydowanie nazwałabym go Bugs. I jest marchewka. Więc będzie miał co jeść, ale wygląda mi ta marchewka w ogóle większa od niego. <laughs> No to wiadomo, teraz coś, co, na co najbardziej czekaliśmy. dwadzieścia cztery, Wigilia, prezencik, więc zobaczmy, co nam się trafi. Na pewno będzie to koń, bo już go widzieliśmy tutaj bardzo, bardzo długo, jak otwieraliśmy kalendarz adwentowy na tym obrazku, więc y, trzeba go zobaczyć. Taki jaśniutki, dajcie znać, jak się nazywa jego umaszczenie i widzicie, jak pięknie ma wyczesane tutaj fryzurę. I założyłam mu wszystkie akcesoria, które były przygotowane dla niego w zestawie. I to są wszystkie rzeczy, które trafiły mi się w kalendarzu adwentowym. Jestem ciekawa, kto jeszcze filmu nie wyłączył, więc to jeszcze tutaj jest, niech napisze w komentarzu kotek. Zobaczymy, ile jeszcze osób ogląda. I co wy myślicie o tym kalendarzu? Na moje oko trochę mało tych rzeczy tutaj jest. We wcześniejszych chyba bywało więcej, więc zobaczcie tamte filmy, gdzie też otwierałam Schleich.
A koniu bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie, żeby pojawił się tutaj częściej, to zostawcie dla niego łapkę w górę, zasubskrybujcie, dzwoneczek, komentarz, wszystko. Uuu! A nie, chyba robię Iha! Dobra.